Cześć, dzisiaj czytamy To ja Lucy. E, Chłopaki na scenę. Em, O tej, e, tej e, Lucy Jessica e, Hartley. Zaraz wam pokażę. O. Wybiła godzina osiemnasta, jest czwartek, trzeciego marca. Rozpoczynamy wiadomości. To ma być bicie zegara na początku każdych telewizyjnych wiadomości. Słychać bicie Big Bena, wielkiego londyńskiego zegara. Przypominam, że o osiemnastej zegara biją sześć razy, bo osiemnastej, bo inaczej o szóstej po południu. T M to skrót tak na marginesie. T M. Dobry wieczór, witam Państwa Lucy Jessica Hartley, powracająca z krainy niepisania, żeby zakomunikować wszystkim super ważną wiadomość. Otóż niedługo po wygraniu konkursu e, na strój twoich marzeń, wszystkie smakowite szczegóły z tym, no jak tutaj widzimy to, ale ja nie mam tylko tych pięć. Tajne studio mody i urody, e, Gwiazdy lata, Zwarony świat mody, Planeta Moda i Przyjaciółki na zawsze. Chciałabym, żeby moja mama mi kupiła mi na moje dwudzieste urodziny. A ja wam pokażę, że to jest ta Lucy, e, prowadząca mo- wiadomość. Oj, sorry. E, chciałam tylko y, przekazać taką wiadomość. Y, moje marzenie. Powiem za moich dawnych czasów, że moja kuzynka lubiła czytać książki To ja Lucy, ale pożyczała tylko z biblioteki. I chcę chętnie dawać wsparcie, że to jest e, takie, no, no bo tutaj mamy taką kartkę, ojej, przepraszam, e, no, takie, co widzimy, Lucy, Jessica Hartley. Tych panów, Jackson, Wayroman i Joy Black są e, takie, taki boys band, czy tak się mówi. A tu są przemiany przed, po. E, potem możemy się ładnie przebierać się w różne stroje garderoby. Te spodenki tutaj spadają na scenę. Każdy wie, że w naszym wieku dziewczyny dojrzalsze, co najmniej o dwa lata od chłopców. Mam pomysł, zaprojektuję spodnie, które opadną podczas występu. Będzie miał nauczkę, a wcześniej wmówię mu, że teraz nosi tylko wszelkie bokserki do zdjęcia. Tak jak mój tata, kiedy wejnowy opadną na scenie spodnie. Wszyscy zobaczą, że kwestii majtek na fatalny gust i będą pękać ze śmiechu. No jakie śmieszne! Nawet śpiewa. Hej baby, o, spadły mi spodenki, no. Jakie śmieszne. Widzicie? Śpiewa tutaj.
<laughs> Bardzo śmieszne. Lucy Jessica Hartley to jest ta bohaterka z książki napisane przez Kelly M T Kane. I chciałam powiedzieć no jedno pytanie. Ona takie wiadomości prowadzi i chętnie musiało wbić o osiemnastej, że trzeciego marca rozpoczęliśmy wiadomość. To ja Lucy powstała w dwa tysiące piątym roku, czyli już mija szesnaście lat. Czyli szesnaste urodziny to ja Lucy. Ale w niektórych innych krajach znalazłam takie inne obcojęzyczne te książki, które były przetłumaczone na chyba cztery języki. Był węgierski, niemiecki, angielski, polski, no ale, ale no wszystkie części To ja Lucy zostały wydane w Polsce od firmy Akapit Press. Jak widzimy, że to logo jest tutaj tej firmy. Te Lucy. Przypominamy, że to jest taka fajna trzynastolatka. Ma przyjaciółki Julę i Tildę. Zaraz wam pokażę. Patrzcie, tu mamy takie przeproszenie. Przesunę tylko. Przeczytam to. Przepraszam, jest mi tak bardzo mi przykro, że z chęcią oddałabym twój owocowy błyszczyk do ust. Wiesz, nikomu nie pożyczam. Tu ma taki błyszczyk, no. Nawet nie taka smutna, no ale widzimy to Lucy, że jest zadowolona. No tu widzicie, a to są jego jej koleżanki. Tu widzimy Julę, Lucy, no i tutaj Tildę mamy. Ale piękny kapelusz. Super, ale niestety czarno-białe jest, mogło być trochę kolorowe. Czemu? Przeczytam ten fragment. A Ula była napchana i musieliśmy z Julą i Tildą stać pod ścianą. A tutaj jest panny świętej Cecylii. Właśnie, usiadły sobie grzecznie na krzesłu i wyciągnęły flety. Ale w teledyskach było tak, że zakonnicy spadł welon. Przepraszam, o, tutaj jest... Tak Tilda musiała wyglądać schowana za kotarą. Tutaj Lucy i Jula śpiewają, a Tilda se gra na pianinie. I chciały chyba założyć własny konkurs śpiewu na koncert. Jak nie tylko udawać zespołu Queen, Freddiego Mercura, co mija siedemdziesiąta piąta rocznica. Ale niestety nie miał siedemdziesiąt pięć lat, tylko miał czterdzieści pięć lat. Jest moim ulubionym utworem Queena, jego X Lady Math, kiedy chciałam to właśnie nagrywać.
I to pokazać. Kim on jest? Czy to jest jeden, jedyny taki te krótkie zdarzenie? A nie chce mi się testu robić, no dobra, ale też to książkę polecam. Moja kuzynka lubiła czytać książki z tej serii, to ja Lucy. Um, jedynie chcę to też pokazać to. Jakie gadki mu spadły, to po pękali się ze śmiechu. Ale podoba mi się ten Lucy, ta z tymi wiadomościami. Dobra, na dzisiaj kończę. Dziękuję. Niedługo się zbliżają moje dwudzieste urodziny.